A po drugie, nie, nie chcę zu- zupełnie odrywać się od tej gry. Gadanie ma być czymś dodatkowym, żeby czas trochę milej spędzić. No i muszę też przyznać, że jeżeli ktoś dokładnie słuchał... O kurde, co, co odpierdzielacie? Co odpierdzielacie? No ja się mogę wycofać, to się wycofam, ale wy coś ze sobą zrobicie, chłopaki? Jak wam zrobię miejsce, co? Czy ja się wpakowałem na czerwonym świetle? Nie zauważyłem? Nie, to jest chyba takie zwężenie, ale nie ma... Nie ma tutaj żadnego wahadła formalnego, co? Nie ma. Dobra, zrobiłem wam miejsce i co zrobicie, chłopaki? Czy ja mam dookoła to objechać, bo mi zablokowaliście trasę? Czy ja mogę w ogóle? No mógłbym od drugiej strony, ale kurde, aż tyle kilometrów mam nadrabiać, dlatego że chłopaki se stoją. Jedźcie. Pojedziecie czy nie? Czy wy się tam zepsuliście na dobre? Kurde, no bo tam jest za ciasno z tego, co widziałem, żeby się zmieścić przy nich, więc pewnie będę musiał objechać. No bo oni stoją i się nie ruszają. Jak ja mam ich objechać? Przecież nie objadę ich. Którędy niby? Nie widzę takiej możliwości. No dobra, no to musimy... Musimy zawijkę zrobić. Zaraz kolejny jedzie, zaraz będzie tutaj korek. Dobra, zawracamy, jedziemy dookoła. No co, co, co poradzisz, jak nie poradzisz? To też nie jest miejsce, gdzie e, jakby ułatwiają zawracanie na trzy. Powodzenia, gościu, gdzie się tam pchasz. Żeby stał jak ten głupi. Dobra. No to lecimy dookoła w takim razie, trudno się mówi.